Dzień dobry wszystkim słuchaczom Radia Jard w Białymstoku, Ełku, Bielsku Podlaskim i Dąbrowie Białostockiej. Kłaniam się nisko, tym bardziej słuchaczom Radia Jard w Dąbrowie, bo goszczę waszego szefa, burmistrza Dąbrowy Białostockiej, Artura Gajlewicza. Kłaniam się, panie burmistrzu, mocno, uprzejmie, letnio, z uśmiechem, na poważnie i mniej poważnie.
Witam bardzo serdecznie, panie redaktorze, witam mieszkańców swoich gminy Dąbrowa Białostocka, ale też wszystkich, którzy słuchają Radio Jard.
To dużo osób słucha, ale ja teraz muszę powiedzieć panu, panie burmistrzu, że a propos tej publiczności, która słucha, to znaczy słuchaczy, którzy słuchają, a publiczności, którzy pana widzieli, to może mieszkańcy Dąbrowy wiedzą, ale inni słuchacze Radia Jard mogą być zaskoczeni tym, że zaczynał pan swoją karierę w mediach od tego, że pokazywali pana jako, człon- jako członka kabaretu.
Tak, na pewno. Niektórzy jeszcze pamiętają o tym, jak to się rozpoczynało. A rozpoczęło się to na studiach na Uniwersytecie Białostockim w Wydziale Pedagogiki i Psychologii, gdzie rozpocząłem swoje studia na poważnie i e, udało się też troszeczkę niepoważnie do tego podejść, czyli przez tą grupę kabaretową, która też niejednokrotnie odnosiła jakieś sukcesy w skali kraju też.
Kabaret Urwani.
Kabaret Urwani, tak, można.
On się już skończył, już go nie ma.
Ta, się skończył w wersji formalnej, ale dalej istnieje, że tak powiem, w naszych e, sercach, umysłach. My dalej się w grupie spotykamy, można powiedzieć, sukcesywnie w odstępach miesięcznych, dwumiesięcznych, e, po to, żeby razem pobyć, żeby wymienić się swoimi jakimiś doświadczeniami życiowymi, już teraz takimi e, poważnymi, tak, bo każdy z nas gdzieś poszedł w swoją stronę. E, Rodzina, dzieci, dom, praca, in, jedni w samorządzie, tak jak ja, drudzy gdzieś tam w innych sferach życia społecznego, ale też, tak jak wspominałem panu redaktorowi, też często gdzieś tam staramy się jeszcze coś napisać i wrzucić to do szuflady, może na przyszłość.
Do szuflady na przyszłość. A znajdzie pan czas w przyszłości chyba na emeryturze.
Tak, myślę, że
Dopiero.
być może, że właśnie będzie to taki kabaret starszych panów i pań.
Aha, i to wtedy będzie aktualne, bo wiem, że to, co pan powiedział mi tutaj na naszych kanapach przed wejściem do studia, że trochę się wzorowaliście w tym waszym początkowym okresie kabaretowym na, na tym no, kultowym kabarecie.
Tak, są pewne kwestie, które się nie zmieniają przede wszystkim i śmieszą e, każdego widza, każdego odbiorcę, niezależnie od tego, w jakim się znajdujemy czasie. E, są też te żarty tak naprawdę ponadczasowe, tak?
Trudno mi to troszeczkę pogodzić z rolą burmistrza, dlatego że trzeba być trochę jednak odważnym, panie burmistrzu, żeby na swoim profilu facebookowym, wiadomo, pokolenie średnie, bo młodzież to już nie Facebook, ale to pana pokolenie, trochę też jeszcze moje pokolenie, to są ludzie facebookowi. I trudno znaleźć burmistrza, który po pierwsze miałby taką karierę przedzawodową jak pańska. No takim podobnym człowiekiem do pana także fizycznie i rocznikowo jest burmistrz Przasnysza. Proszę zerknąć, on z kolei w radiu robił, w zespole rockowym występuje. I się tego nie wstydzi, a o tym chcę właśnie powiedzieć, bo inni chyba trochę by się wstydzili, bo już to seriozny, widzę, pan ma marynar jest, koszula jest, co prawda bez krawata, ale dlatego, że ciepło. Stanowisko, jakby nie patrzeć, eksponowane. A tu wpis na Facebooku, tak, wprost, rzeczywiście tu obecnie burmistrz, a wcześniej prezes w kabarecie Urwani.
Tak, jak najbardziej. Ja się tego nie wstydzę, że zresztą kabaret też bardzo dużo mi dał takiej jakby, jak to powiedzieć, przyzwyczajenia się do sceny, do, do tego, żeby wyjść do ludzi i potrafić coś z siebie wydukać, tak? Więc, więc to też jest bardzo duże i dobre doświadczenie do tego, żeby umieć starać się dojść do ludzi, tak? W jakiś sposób.
Zaczął pan dosyć wcześnie z tym dochodzeniem do ludzi, bo pan startował w wyborach Ludzie Pańscy z Pańskiego Komitetu Wyborczego. Ja sobie zanotowałem, bo już on, on, on już był w poprzedniej, poprzedniej kadencji. E, Gospodarność i Postęp, dobrze sobie zapisałem tę nazwę.
Jak najbardziej, tak. Tak to brzmiało.
To, to, to parę osób wprowadziliście do, do, do rady
Akurat udało nam się wprowadzić jedną radną z naszego komitetu, ale no, trzeba też sobie jasno i wyraźnie zaznaczyć, że było to takie karkołomne, szczerze powiedziawszy, w takiej społeczności, gdzie dwóch kontrkandydatów było ode mnie starszych tyle samo, co ja miałem lat wtedy, czyli dwadzieścia cztery, więc pięćdziesiąt tam więcej nawet ci kandydaci mieli, więc szczerze powiedziawszy, no to była taka, taki, taki sprawdzian, tak?
starszych.
Jak zareagują mieszkańcy.
I co się z tym sprawdzianem stało na kolejnych wyborach?
W kolejnych wyborach pokazało to, że ludzie potrzebują zmiany, potrzebują kogoś młodego, kogoś, kto będzie odpowiadał jakby ich potrzebom, kto będzie z nimi na dobre i na złe, że tak powiem.
Mówiono, że ówczesny burmistrz nie ma już szans w kole- na kolejną kadencję.
Takie, takie, takie słuchy chodziły jak najbardziej po, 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 po mieście, ale no, tutaj decyzja była też taka, że poprzedni burmistrz nie ubiegał się o reelekcję, a poszedł w stronę powiatu, więc tam został radnym powiatowym.
Wtedy.
Niemniej jednak jakby tutaj zostało to, co zostało i trzeba było naprawdę zakasać rękawy i wziąć się solidnie do pracy, do pracy takiej nawet u podstaw i do tego, żeby nasza gmina też rozkwitła, tak?
W dwa tysiące siedemnastym powołał pana ówczesny burmistrz na stanowisko swojego zastępcy.
Tak.
siedemnasty to był rok? siedemnasty.
Tak, rok siedemnasty, osiemnasty.
Rok, mniej więcej rok był pan...
osiemnasty to był rok.
Właśnie, jak to było? Nie był pan długo zastępcą.
To był marzec, to był początek marca, kiedy objąłem stanowisko zastępcy burmistrza w Dąbrowie Białostockiej i byłem tak naprawdę no, do zaprzysiężenia do listopada dwudziestego drugiego bodajże było zaprzysiężenie na nową kadencję.
Teraz tak, panie burmistrzu. A przypomnę, że goszczę Artura Gajlewicza, burmistrza Dąbrowy Białostockiej. W którymś z wywiadów w, takich przedwyborczych użył pan określenia, mówiąc o Dąbrowie Białostockiej, że jest to serce Podlasia. Przecież ogólnie wiadomo, że sercem Podlasia jest Białystok.
Jak najbardziej. No, w pewnym sensie można powiedzieć dla naszych mieszkańców Dąbrowa jest tym sercem, jest tym organem, który jest dla nas najbardziej bliski. Chodziło mi o to, że potrzeba jest też skierowania środków, czy to unijnych, czy tych wojewódzkich, rządowych, na te mniejsze aglomeracje, na te większe, mniejsze miasta, na te miejsca właśnie, gdzie w pewnym sensie w poprzednich latach zapominano o, o tym, że jest potrzeba inwestowania w te tereny. Jakby zostawiono nas tak na pastwę losu, bez możliwości ubiegania się o dofinansowania, o, bez możliwości e, skorzystania z jakichkolwiek środków.
No ale Dąbrowa miała trochę kłopoty wtedy, te, te ileś lat wstecz e, finansowe, to tak jak sam pan określił przed wejściem do studia, że nawet jeżeli byście państwo aplikowali, to czy nie pan jeszcze wtedy, Dąbrowa aplikowała, no to istniało niebezpieczeństwo, że nawet na te kilka procent wkładu własnego tych pieniędzy by nie było.
Jeżeli były to... No tak to tak było, tak. Były zaciągnięte duże kredyty oraz obligacje wyemitowane. E, może to nie była ogromna skala, nie przekraczała pięćdziesięciu procent dochodów, ale, ale w budżecie jakby była to kwota ponad trzydzieści procent, w tej chwili jest to siedemnaście procent, więc mamy ogromną różnicę. Nasz budżet też gminy Dąbrowa Białostocka podwoił się w pewnym sensie od tych środków, które otrzymujemy, które spływają do gminy Dąbrowa Białostocka i tak naprawdę no, rozwiązaliśmy bardzo dużo takich problemów od dekad, które były gdzieś tam w naszej gminie.
Ale proszę się przyznać, chodzi też o to, że no, jakby tu nie dobierać słów, to chodzi o to, że swój swego. Bo pan jest w tej chwili związany z Prawem i Sprawiedliwością, rząd jest z Prawa i Sprawiedliwości. No, proszę nie zaprzeczać, że to nie pomogło.
Absolutnie <laughs> nie zaprzeczam, wręcz mówię o tym, co mówiłem też przed wyborami, że połączenie w pewnym sensie sił już tuż przed wyborami, czyli zarówno swojego reprezentanta do powiatu, do Województwa Podlaskiego do samorządu Urzędu Marszałkowskiego i gminy Dąbrowa Białostocka daje nam ogromne możliwości, tak, w jakiś sensie ściągania do siebie tych środków, które mogą nam pomóc. I to się sprawdza.
Z czego pan jest najbardziej dumny z rzeczy związanych z miastem? Nie pytam na razie o rodzinę. Na razie pytam oficjalnie.
Tak, dumny jestem z tego, że udało nam się stworzyć, o czym od samego początku mówiłem w swojej kadencji, że potrzebujemy Domu Kultury z pierwszego zdarzenia i mamy. Mamy nie tyle nawet Dom Kultury, nam się udało jeszcze więcej, bo udało nam się stworzyć Centrum Kulturalne w Dąbrowie, Dąbrowie Białostockiej, a mianowicie połączenie biblioteki publicznej, nowej filii, nie filii, tylko nowej biblioteki wspaniałej z pierwszego zdarzenia, na którą też uzyskaliśmy dofinansowanie, i kina, które dzisiaj pełni rolę Domu Kultury i sali widowiskowej oraz zagospodarowanie terenu, które się już za chwileczkę kończy. Więc mamy taki wspaniały kompleks, który w końcu przyciąga ludzi, a nie odstrasza swoim widokiem, swoim zapachem. Tak jak
Ale obiecał pan też boisko do siatkówki plażowej. Pamięta pan tą obietnicę?
Tak, te boisko do piłki siatkowej, plażowej jest przy naszym stadionie i tak naprawdę będzie one też reaktywowane przy przebudowie stadionu, który już mamy ogłoszony przetarg na przebudowę tego stadionu, więc to też jest inwestycja, która za chwileczkę ruszy. Dobrze, że też pan o tym wspomina. Właśnie to jest też to, czym można byłoby się pochwalić, jeżeli chodzi o, o kadencję dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia cztery, bo ona jest też wydłużona w jakiś sposób, więc, więc jestem z tego zadowolony. Udało się też zrobić, jesteśmy ku prawie przy końcu zrobienia targowiska miejskiego z pierwszego zdarzenia, gdzie odbywają się nasze regionalne wystawy koni, koni typu sokólskiego, z którego nasz region słynie. Więc też mnóstwo dróg, które realizujemy w tym roku. Rozpoczynamy właśnie taką dużą inwestycję z Polskiego Ładu, ale też za chwileczkę znowu z środków Urzędu Marszałkowskiego, z P R O W u. Więc cały czas i do przodu i planów jeszcze mnóstwo gdzieś tam w, w naszych tam segregatorach, że tak powiem, jest na to, żeby korzystać z kolejnych środków i dobrze je wykorzystywać i szybko je wykorzystywać, bo my nie mamy problemu, tak jak inne samorządy, z tym, że dostajemy pieniądze i nie mamy jak tego spożytkować, bo, bo jakiś tam jest problem. Szczerze powiedziawszy, no jakaś opatrzność boska czuwa nad tym, że dobrze szacujemy te wartości inwestycji i udaje się je jakoś tak fajnie i szybko wydawać.
Użył pan słowa opatrzność boska. Czy to dlatego, że lubi pan tego, tego słowa używać, czy dlatego, że jest pan człowiekiem wierzącym i wierzy pan w tą opatrzność?
Lubię używać tego słowa, to jest też, ale jestem człowiekiem wierzącym, praktykującym i nie kryję się z tym absolutnie. Zresztą, tak jak pan sam wspomniał o Facebooku, też często przy uroczystościach czy przy jakichś sytuacjach używam tak naprawdę oznak wiary i, i pokazuję, że jest to też...
Ale to niemodne, to pan jest niemodny.
Jestem niemodny, no jestem w pewnym sensie troszeczkę konserwatywny. Niech tak będzie, oczywiście.
Hmm, czy, czy jest pan taki pisowski beton?
Nie, nie użyłbym takiego określenia, jak pan redaktor stwierdził, aczkolwiek oczywiście bez, dzisiaj bez chyba bez wiary, bez tego, nie, nie mówię o tym, że trzeba wierzyć w jednego Boga, który gdzieś tam w moim jakby w życiu odgrywa bardzo ważną rolę, ale wiara ogólnie jest potrzebna ludziom, tak? W dzisiejszych czasach przede wszystkim, by, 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 by wierzyć, by mieć jakieś miejsce bądź kogoś do odniesienia.
No i mieć z kim pogadać, czasem rano, czasem wieczorem.
To też bardzo ważne.
Trochę tak. Panie burmistrzu, ja już teraz nie będę pytał Gajlewicza burmistrza, będę pytał Gajlewicza tatę. Oliwka, dwa i pół roku, blondyneczka, kręcone włoski, no aniołek. Ładne dziecko, więc tu się śmieliśmy, że tatusia niepodobna, tylko do mamusi musi być podobna.
<laughs> Różnie o tym mówią, czy podobna do mamusi, czy do tatusia. Może to jest tak, że podobna z wyglądu do mamusi, z charakteru do tatusia, albo odwrotnie, różnie może być.
Ua.
To się też wyklaruje w pewnym sensie. No jest to moje oczko w głowie, tak? Dużo czasu staram się poświęcać po pracy, przebieram się jak najszybciej, żeby z nią się pobawić. No i być. Ona też bardzo mocno za mną przepada i, i, i po pracy od razu biegnie w ramiona, żeby się przytulić. Zresztą codziennie odprowadzam ją do żłobka, bo żona dojeżdża do pracy, więc nie ma możliwości, ale staram się właśnie, żeby, żeby ona też czuła taką naszą obecność obojga rodziców, tak? Więc po pracy też staramy się jak najwięcej czasu poświęcać dziecku.
Ale to zdaje pan sobie z tego sprawę na pewno, że bycie burmistrzem i bycie tatą jednocześnie takiego małego dziecka, to gdzieś tu się nie, to jedno z drugim nie łączy.
Ciężko jest to połączyć, chociaż szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi do, o spotkania, tak, bo nieraz po pracy też są różne tematy, które e, trzeba gdzieś tam poruszyć, a w szczególności w tym e, terenie wiejskim, tak, są to spotkania przede wszystkim wieczorne. Więc staramy się tak zrobić, żeby już nasz maluszek poszedł spać o godzinie gdzieś tam dwudziestej i właśnie te spotkania robimy gdzieś tam wieczorne, żeby i mieszkańcom też terenu wiejskiego to odpowiada, bo wiadomo, obrządki przy gospodarstwie są potrzebne, więc tam gdzieś około godziny dwudziestej to już się kończy, więc, więc jest możliwość porozmawiania i, i tutaj zagospodarowania tego czasu w jakiś sposób.
Panie burmistrzu, bardzo panu dziękuję za to, że przyjechał pan dzisiaj z Dąbrowy Białostockiej. Ile czasu pan jechał na tutaj pod redakcję pod hotel Turkus?
Nie wiem, czy, czy o tym mówić właśnie, czy to za, za szybko, czy za wolno.
Czyli, aha, czyli nie, w ogóle nie było pytania.
Powiedzmy, że około godziny.
Gdzie tam pytanie? Ja o coś pytałem?
Nie, absolutnie.
Dokładnie tak. Panie burmistrzu, proszę w takim razie złożyć sobie życzenia. Czego pan by sobie życzył teraz tak na dzisiaj, w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Anno Domini?
Życzyłbym sobie jako burmistrzowi, czy jako zwykłemu Arturowi. W zależności, bo przede wszystkim jeżeli chodzi o życie prywatne, to życzę sobie przede wszystkim tego zdrowia i, i szczęścia i tej opieki.
U boku pani Martyny.
Mówię, tak, oczywiście, opieki boskiej, o tym się nie wstydzę mówić, bo to jest bardzo ważne dla mnie i ja to czuję w każdym dniu w, i w każdym, że tak powiem, koniuszku swojego ciała. Ale też jeżeli chodzi o samorząd, to chciałbym, aby te wszystkie zamierzenia, które gdzieś tam są już rozpoczęte, doszły do końca i do skutku jak najlepszego, a to, gdzie jest jeszcze w planach albo są złożone wnioski, żeby to się ziściło, tak? Bo są to fajne rzeczy dla naszych mieszkańców.
A urlop kiedy?
A urlop chyba koniec września.
Dopiero?
Dopiero tak.
Ale już jakieś plany konkretne, czy na razie? A jakoś to będzie.
Myślę, że dziś troszeczkę wyjazdowe, zagraniczne, ale, ale jeszcze, ale jeszcze gdzieś tam myślimy nad tym, tak?
A to taniej, to dobrze, to taniej. No to życzę w takim razie co najmniej takiego jakiegoś Rodos albo Riviery tureckiej, chociaż już w październiku tam jest chłodniej, pod koniec września to już nie jest tak fajnie.
O. Trzeba jakoś znaleźć sobie miejsce na tej ziemi, że tak powiem, żeby odpocząć, ale w, znowu ta temperatura, jeżeli troszeczkę jest mniejsza, to lepiej się odpoczywa.
Też prawda. Pięknie dziękuję, panie burmistrzu. Dzisiaj na antenie Radia Jard gościłem Artura Gajlewicza, który jest burmistrzem Dąbrowy Białostockiej i tatą dwuipółletniej cudnej Oliwki. Proszę zerknąć na fejsie. Wrzuca pan zdjęcia dziecka na fejsa.
Często.
A, czy jest pan taki tatuś, co, co, się, co nie chroni, tylko tak ten, to, to będzie księżniczka.
Nie, normalnie. Tak jest na pewno.
Dokładnie tak. Pięknie dziękuję, panie burmistrzu.
Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam.